Hello, mom. <laughs> What's your wage here? <laughs>
It's okay if we just eat something here or do something.
Ah, yeah? So they will be happy?
We can do that after, yeah.
Okay. Siema, siema. E, witajcie na kanale Bez Spiny, ja jestem Maciek i jak widzicie, moi znajomi są tutaj ze mną. E, będziemy nurkować. A że parę osób domagało się vlog, vloga z nurkowania, więc taki, taki będzie poczyniony. No i no i co? Thallata Resort. O, wieje tu, mogą być zakłócenia. Hey, I help you, Gitan, ha? Czekajcie, pomogę jej.
Dzień dobry!
Eee, ha? Daję radę. Justin był w Polsce kiedyś. How long you've been in Poland?
I, I, I went like three times, maybe one or two weeks each.
Three times? Okay. One, two weeks, three times.
Warsaw, Krakow, Poznan, Wrocław. But you pronounce it different, huh?
No dobrze, nie? E, Warszawa, Kraków, Poznań, Wrocław.
Wrocław.
We need one, one more tank.
What else?
I don't know. I I went all over.
Trzy, trzy razy, trzy razy był w Polsce, mówi, że po ty, tydzień, tydzień, dwa tygodnie, trzy wizyty.
I prepare for setup.
I love the uh, Gothic art architecture, so I go to the
Then no need to carry our gear there.
In
old
Because we only
Kraków
town,
two in one right there.
and Wrocław.
Krakow, Bra- uh, everywhere, Berman,
So we, we can set up.
And then we put it here.
all, all, all the cities.
Yeah, we can put that one here.
Not in, not in Warsaw.
It's not old, but it's re it's rebuilt. It's still pretty, you know.
It's rebuilt.
But uh, Warsaw and Breslau, I I crossed the border from Czech to Wrocław.
E,
What is it, Breslau?
Wrocław, Wrocław.
Are you okay, Ethan?
And that's beautiful.
Huh?
And then uh, Krakow, and then Ukraine.
No, okej, okej. No. No to trochę się po Polsce pobujał chłopak.
No driving there.
<laughs> Czterech nurków ze mną plus Alex. Także zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, co nam dzisiaj chłopak znajdzie ciekawego do oglądania, bo on, on znajduje wszystko. Także nasze oczy i przewodnik. Widzicie, udało nam się ogarnąć wszystko, także bierzemy sprzęty. A Justin mi właśnie powiedział, że ponoć tu jakiś gość teraz mieszka, który dla Discovery Channel yy, nagrywa wideo i ponoć codziennie tutaj coś nagrywa. No i że to jest dobry, dobry, dobre miejsce do nurkowania w tym momencie, chyba najlepsze w okolicy ze względu na, na pogodę, ale że są fale są dość pokaźne, także zaraz zobaczymy. No ta Thallata to taki ekskluzywniejszy chyba resort tutaj. Nie wiem, ile pokoje tu kosztują, ale się dowiem.
Wiecie, co jest fajne, to yy, generalnie w większości tu resortów, jeśli zjecie obiad na przykład, coś kupicie u nich, chwilę posiedzicie, to, to po prostu możecie sobie nurkować, przejść przez resort, oni nie robią, nie robią problemu żadnego. Ładny basenik. Ładny basenik. No i widać, że miejsce takie bardziej pod nurków zrobione, bo wszędzie jakieś motywy z nurkowania. Dive shop mają swój też tutaj, także bardziej nurkowa miejscówka. Ale fale są, o kurde. Wieje dobrze. To jest Apo Island, wyspa Apo. Jest jakiś kitesurfer tam nawet, widać, że dość dobrze pomyka, ale jest bardzo daleko, więc nawet nie, nie próbuję go nagrać go przy pomocy GoPro. No. Także tak to tu będzie, widzicie. Dziewczyny na nas poczekają przy stoliku. Say something in Polish, Julia.
I don't know how. Hi, how are you?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tak jest.
Ikaw, ano Dzień dobry.
<laughs> Dają radę.
I don't know. Sounds like sounds like Ginebra San Miguel Beer.
Yeah, yeah, yeah. Like that. No, a drugiego nurka ponoć gdzieś indziej zrobimy. Zobaczymy. trzy tysiące osiemset peso za, za pokój. Deluxe i tylko takie mają. Mają jeden standard i jest... No wszystko tam jest. Lodówka, klimatyzacja, wentylator, safe. No to już jest trochę pieniędzy, ale, ale wiecie, no na przykład na... Wszystko zależy od miejsca, nie? Na Palałanie coś takiego by kosztowało pewnie z sześć tysięcy. <clears throat> Taki standard.
No, nurek fajny, bardzo dużo różnych stworzeń na, do, dobrych do makro znaleźliśmy. GoPro mi się zawiesiło, także tam było takie fajne miejsc, miejsce z tymi, z batfishami dużymi i, i dużo ryb było, nie mogłem tego nagrać, bo miałem GoPro zawieszone. Ale no nie wiem, może od Justina wezmę to, co on nagrał. Eee, jemu się aparat szybciej rozładował, mnie się powietrze szybciej skończyło, także kończyliśmy na jego butli. <laughs> No ogólnie fotograficznie i przygodowo.
Także teraz coś zjemy i no i idziemy na drugiego nurka w tym samym miejscu. Mieliśmy jechać gdzieś indziej, ale, ale na tyle było interesująco, powiedzmy tutaj, że możemy jeszcze raz, jeszcze raz tutaj zanurkować. I tak naprawdę wiecie, no za, wszędzie można coś znaleźć. Szczególnie jak się, jak się robi tylko wideo, nagrywa, czy robi zdjęcia makro, to, to, to nawet na piachu coś znajdziecie. Szczególnie na piachu, bo jest łatwiej w sumie, no, nawet znaleźć coś. Także trochę zmarzłem, bo nie mam, widzicie, nie mam, nie mam wetsuita dzisiaj, nie mam pianki, ale jest okej, no. Jest okej. Słonecznie, także, także się podgrze, podgrzeję teraz i mogę iść na drugiego.
We did. It all looks the same down there.
Ay, sorry, sorry, Justin.
Yeah,
Wait lang ha. Wait lang.
Ja tradycyjnie kinilaw. Marlin? White marlin?
I think it's
Ano? Ay, tara. Ano to?
Ah,
Show me, what's that?
chicken
Salad?
Ah, chicken salad.
salad.
Oriental chicken salad.
So it's, it's ano?
Chicken salad?
For
Is it all, uh...
Chowam się za budynkiem, bo wieje. <clears throat> Wieje cały czas. Ale ten, przerwa zaliczona, kinilaw zjedzone. Także lecim na Szczecin.
Ponurkowali. Spakowaliśmy się już do auta. No i co? No spoko, fajne dwa nurki. Trochę makro, trochę rybek. Także ogólnie myślę, że ciekawie będzie coś, coś fajnego do zmontowania z tego wszystkiego. Teraz to już nawet nie mam głowy, zmęczony jestem. <clears throat> Muszę kawę wypić i do pracy. <laughs> Kurwa. Do pracy, rodacy.